Cześć, z tej strony Michalina Polaczek. Chciałam Wam pokazać, jak można ozdobić sobie zeszyt, stwarzając z niego coś naprawdę niezwykłego. Dziś przygotowałam dla Was taką magiczną księgę. Do jej wykonania użyłam Maga od Karoliny. Karolina ma różne inne też HDF-ki, które możecie użyć do stworzenia takiej księgi. Myślę, że się spodoba każdemu miłośnikowi Harry'ego Pottera, czy też innych magicznych zainteresowań czy hobby. Do stworzenia takiego zeszytu również będziemy potrzebować media, czyli czarne gesso, heavy body gel czy kolorowe woski. Jeżeli nie macie kolorowych wosków, wystarczy tak naprawdę jeden i ta księga również, ten zeszyt będzie wyglądał genialnie. Filmik oczywiście będzie przyspieszony, tak żeby Wam się przyjemnie oglądało i zachęcam do stworzenia takiej swojej księgi, swojego ozdobionego zeszytu i podzielenia się Waszą pracą na kreatywnej drużynie Karoliny Bińkowskiej. Także serdecznie zapraszam.